Cześć, cześć. Auryczny Tarot i aura tygodnia od 30 marca do 5 kwietnia. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Horoskop dla wszystkich znaków zodiaku w kompaktowej wersji, bez przedłużania, bez zbędnych komentarzy, a więc wyzwanie, niebezpieczeństwo lub to, na co powinniście zwrócić uwagę i rada oraz energia tygodnia, a także rada od kart Lenormand i szybka karta tak lub nie od kart pomocniczych. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, mam nadzieję, że się trzymacie dzielnie i tak trzymajcie, wysyłajcie pozytywną energię do sił kosmosu, aby pomagały nam w codzienności tej nieco innej, nieco odmiennej, trochę może nowej, a nawet bym powiedziała dla niektórych niepewnej. Ale pamiętajcie, że w tych pozytywnych afirmacjach, w tym pozytywnym nastawieniu siła, a więc ja też tu jestem po to, żeby Was wspierać, po to, żeby Was też informować, abyście mieli łączność z tym, co ewentualnie gdzieś wokół może się pojawiać. Natomiast pamiętajcie, że czytania są ogólne, pamiętajcie, że jest to kierowana energia do wszystkich, pamiętajcie również, że może, ale nie musi z Wami rezonować. Fajnie, jeżeli dacie znać, podzielcie się opinią. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam i przechodzimy do sedna. Zobaczmy, co u Was, drogie lwy, w tygodniu od 30 marca do 5 kwietnia. Lwy. Jakie wyzwanie dla Was w tygodniu od 30 marca do 5 kwietnia? Wyzwanie dla lwów. Na co powinniście uważać? I jaka jest rada dla Was? W tle tego tygodnia dla Was, drogie lwy, koleżeństwo, współpraca, przyjaźń również i związki międzyludzkie, mówiąc najprościej. To księżyc w wadze, a więc energia ochrony, ale również poczucia sprawiedliwości. Taka energia w tym tygodniu może Was otaczać, może być wokół Was, więc inni ludzie, relacje z nimi, zależności, wpływy, kontrakty, umowy, porozumienie. A więc to wszystko, co związane z ludźmi, co związane z innymi osobami, może się wokół Was odbijać takim echem. Może gdzieś wokół Was ta energia krążyć. Mogą się do Was zgłaszać ludzie, możecie mieć z nimi do czynienia lub ich sprawy i Wasze wzajemne zależności w tym tygodniu mogą odgrywać znaczącą rolę. Co stanowi wyzwanie dla Was w tym tygodniu? A więc karty nie kłamią, słuchajcie. To jest to, na co powinniście zwrócić uwagę, a to jest rada.
A więc, drogie lwy, w tym tygodniu wyzwaniem dla Was jest izolacja, a więc ten stan, który pojawia się nie tylko Wam a w tych układach, natomiast pokazuje się wyraźnie, że od czegoś jesteście odseparowani, jesteście od czegoś do czegoś zdystansowani i nie macie na coś bezpośredniego wpływu. To jest taka energia, która może być wyzwaniem, abyście temu podołali, abyście się nie załamywali, abyście byli twardzi, żebyście pokonali lęki przede wszystkim i opory z tym związane. Wyzwaniem w tym tygodniu dla Was jest przede wszystkim wytrwałość. To energia samodyscypliny, to energia niezawodności, która może chcieć u Was wpływać również na oceny innych. A więc tutaj to koleżeństwo, ta kompania może być symbolem do tego, że poprzez pewne ograniczenia, poprzez to, że macie związane ręce, że nie możecie czegoś zrobić, możecie wywierać większy wpływ na innych. A więc będziecie może trochę niecierpliwi. Może będzie Wami kierowała jakaś taka właśnie pewna surowość oceny, albo też najzwyczajniej mówiąc, będziecie po prostu wymagający albo nieznośni, tak? Bo to też może być taka trochę informacja. A więc tu wyzwaniem jest dla Was to, żeby się z czymś pogodzić, żeby spojrzeć na to łaskawszym okiem, ale również dać czemuś czas. To także jest karta, która mówi o niestawianiu sobie za wysokich progów, sobie i innym, a więc w tym tygodniu no, takie mogą Wami targać emocje, że i z jednej strony bezsilność, z drugiej strony chęć zrobienia czegoś i tutaj mogą gdzieś te emocje być przekierowane na otoczenie. A więc to, czego Wy nie będziecie mogli zrobić, może gdzieś dać upust temu, że będziecie chcieli, aby to inni działali lepiej, sprawniej, szybciej chociażby. A tutaj może też nie być to aż takie proste. To, co stanowi dla Was pewne niebezpieczeństwo, to, co stanowi dla Was przestrogę, to kontrola. A więc możecie chcieć za mocno pewne rzeczy właśnie kontrolować, możecie chcieć wpływać na innych, to co powiedziałam wcześniej, poprzez taki system właśnie gróźb i kar, mówiąc w cudzysłowie. Natomiast może Wami kierować taka za duże ego też w pewnych momentach. Więc tutaj gdzieś te ambicje mogą chcieć grać pierwsze skrzypce. Możecie właśnie poprzez pewną bezsilność próbować w jakiś taki sposób wpływać na to, co się dzieje. I ta kontrola tutaj jest pokazana jako niebezpieczeństwo, więc uważajcie też na kontrolę Wam przesyłaną, dla Was, do Was kierowaną, bo to mogą być również energie, które będą napływać do Was, ale jeżeli Wy będziecie się charakteryzować taką nadmierną surowością oceny, również taką nadmierną nadgorliwością, no to tutaj przestroga, uwaga w tym tygodniu, bo możecie zostać źle odebrani. Możecie mieć do tego tendencję, może to być Waszą dobrą nawet chęcią, wolą, ale innym może się to wydawać trudne, więc tutaj taka uwaga dla niektórych. Dla innych może się pojawić jeszcze problem z realizacją pewnych planów, które kierowały Was w jakąś stronę objęcia jakiegoś stanowiska, objęcia jakiejś funkcji, trwania nawet przy niej, więc tutaj to jest w jakimś stopniu zawieszone i to również może być dla Was przeszkodą. Możecie się czuć trochę właśnie odizolowani, możecie nie czuć tego komfortu, że w czymś uczestniczycie. Karta również przestrzega Was przed tym, co może dla Was stanowić trudność, to uparte trzymanie się litery prawa w takich sytuacjach, które wymagają trochę większej elastyczności, trochę większej swobody działania, tej dawanej właśnie sobie i innym. A więc oczekiwania, ambicje i pewna rozbieżność między tym, co byście chcieli, co możecie nawet, ale to, co serwuje Wam obecnie sytuacja, nie pozwala na to, więc tutaj taki trochę impas się wkrada, który może być przeszkodą w tym tygodniu. Co jest dla Was radą? A w karcie radzie pokazuje Wam się Mars w Strzelcu, a więc optymizm, a więc zachowajcie optymizm, tak mówią karty. Karty mówią również o tym, żebyście poświęcili więcej energii nawróceniu się, tak? A więc takiemu pewnemu również zdominowaniu może pewnych negatywnych Was cech albo negatywnych myśli chociażby, bo tutaj ta karta pokazuje, że ewidentnie jest to jakaś walka wręcz. Może być to walka ze sprawami, które wydają Wam się niesprawiedliwe, bo tutaj się ta karta poczucia sprawiedliwości pokazała w tym tygodniu, a więc niektórzy z Was będą dążyć lub powinni wręcz walczyć o swoje. Karta radzi: bądź uparty, a dąż wytrwale do tego, co jest obroną Twoich ideałów, ale nie rób tego siłowo. Nie działaj w taki sposób, który charakteryzuje się wywieraniem presji. A to jest również informacja dla niektórych, abyście Wy nie ulegali presji kogoś, a więc też żebyście się nie dali podporządkować, abyście się nie dali zdominować. A więc tutaj karty pokazują Wam ten tydzień jako izolację, która jest dla Was wyzwaniem, kontrolę, która jest Wam może narzucona albo płynie od Was i ona może stanowić źródło problemów, a więc możecie Wy nie chcieć się podporządkować czemuś, albo ktoś będzie chciał podporządkować Was pewnej kontroli. I tutaj również pojawia się ta dominacja, więc radą jest to, żebyście coś nad czymś zapanowali. Może nad strachem, może nad lękiem, bo ta dominacja również mówi o poczuciu i zachowaniu optymizmu. A więc o tym pamiętajcie, że ten tydzień może się pokazywać w takiej energii bezsilności, tego właśnie wspomnianego przeze mnie impasu. Ale nie poddawajcie się, bądźcie czujni i przede wszystkim pamiętajcie, aby kontrolować też swoje emocje i ten stan równowagi, który towarzyszy Wam, a on jest Waszą siłą. Kierujcie swoją uwagę w stronę najbliższych, w stronę ludzi. Łączcie się z ludźmi, poznawajcie, szukajcie również możliwości nawiązywania kontaktów, choćby tych zdalnych, ale nie zamykajcie się w żaden sposób na to. A więc taki tydzień przed Wami, drogie lwy. Zobaczmy jeszcze, jaka wiadomość płynie do Was od kart Lenormand. Energia od 30 marca do 5 kwietnia 2020 roku dla lwów. 30 marca, 5 kwietnia i energia dla lwów.
30 marca, 5 kwietnia. No i dosłownie płyną do Was wiadomości. A więc w tym tygodniu, drogie lwy, jakieś wiadomości, które będą chciały wpłynąć na Wasze decyzje, na Wasze wybory. To mogą być wybory sercowe, to mogą być wybory zawodowe. Ta energia, którą tutaj Wam przedstawiam, to jest również energia wielopłaszczyznowa, wieloaspektowa, więc dostosujcie ją sobie proszę, bo tutaj nie mówimy o sytuacjach, tylko mówimy o aspektach aury, energetyki, która się będzie pojawiała wokół Was. A więc jeżeli izolacja i kontrola i dominacja dotyczy również Waszych związków, to proszę Was, przekierujcie sobie to na ten aspekt. Natomiast karty Lenormand pokazują, że przychodzą do Was wiadomości, które mogą chcieć wpływać na decyzje, na nowe wybory, na odkrywanie nowych przez Was dróg. A więc może dostaniecie informację o nowej propozycji, może dostaniecie informację o zmianach, które zachodzą wokół Was i do których będziecie musieli w jakiś sposób się ustosunkować. Zadajcie proszę jeszcze jedno pytanie na tak lub nie, a ja wylosuję dla Was odpowiedź. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, że ono może, ale nie musi z każdym rezonować. Lew. Odpowiedź na Wasze pytanie. A więc odpowiedź brzmi tak, ale tylko wtedy, kiedy nie będziesz myśleć czarno-biało. Przesyłam Wam moc pozytywnych wibracji i życzę ochronnej aury. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Zapraszam, Panny.